Jak pamiętacie, 6 lat temu nagrałem teorię, w której to powiedziałem o sposobie, w jaki Sarada aktywuje Mangekyo Sharingana. Na samym końcu dodając, iż nie wiemy, jaki przybierze kształt, a także jaką będzie dawał jej umiejętność. Co wiemy na dzień dzisiejszy? No na pewno tyle, że żadna z wymienionych teorii się nie sprawdziła, bo już w 80. chapterze rzeczywiście go przebudziła, ale w taki dość, powiedzmy, niekonwencjonalny sposób. Dlaczego? Ano dlatego, że zaraz po użyciu wszechmocy przez Eidę widzieliśmy, że dosłownie wszyscy obrócili się przeciwko Boruto, postrzegając go już tylko jako obcego przyjętego przez Hokage, a Kawakiego jako syna siódmego. Jakimś sposobem omnipotencja nie zadziałała na Saradę i Sumire, o czym kiedy indziej sobie porozmawiamy, natomiast ta, widząc, iż życie jej przyjaciela jest zagrożone, zaczęła błagać swojego ojca o uratowanie go. Sasuke wydawał się być niezbyt przejęty słowami córki, mówiąc, że powinna odpocząć, a także iż nie ma teraz na to czasu i musi iść. Po czym z ust Sarady mogliśmy usłyszeć następujące zdanie. Proszę, wysłuchaj tej jednej samolubnej prośby, to jedyne, czego twoja córka teraz od ciebie wymaga. I patrząc na ojca zapłakanymi oczyma, zobaczyliśmy u niej aktywowanego Mangekyo Sharingana. Co nie dość, że wprawiło w osłupienie Uchiha, to spowodowało, iż ten wysłuchał prośby swojej córki, finalnie ratując Boruto. I szczerze, cieszę się z takiego obrotu spraw i z tego, że nie sprawdziła się wtedy ta teoria ze śmiercią Boruto. Bo wiecie, równie dobrze mogli to zrobić tak, że ta mogła go przebudzić, widząc, jak Kawaki zabija Boruto w 292 odcinku. Jednak, no, jak wszyscy doskonale wiemy, na całe szczęście jej tam wtedy nie było. I dobrze, bo dostalibyśmy po raz kolejny nic innego jak odgrzewany kotlet. Także wiemy już, jak go przebudziła, ba, poznaliśmy nawet jego kształt i okazało się, że w jej przypadku wykorzystano pierwotny zamysł, który znajdował się na szkicu koncepcyjnym. Jednak to, co dalej pozostaje pod wielkim znakiem zapytania, to umiejętność, jaką będzie jej dawał. No ale skoro poruszyłem już ten temat, to zacznijmy od wzoru, jaki widnieje na jej Mangekyo. Zarówno na szkicu koncepcyjnym, jak i teraz w mandze widać wyraźnie, że jest on w kształcie słońca. I patrzcie tylko, jak to wszystko się idealnie ze sobą spina. Itachi posiadał Amaterasu w prawym oku i Tsukuyomi w lewym, przy czym bierzcie pod uwagę, że Amaterasu w mitologii japońskiej była właśnie boginią słońca, a Sasuke, odblokowując Mangekyo, wszedł w posiadanie tych samych umiejętności, z tą różnicą, że w odwrócony sposób, gdyż prawym okiem potrafił używać Tsukuyomi, a lewym właśnie Amaterasu. Była też mowa o tym, że jego umiejętności związane z Amaterasu znacznie przewyższały te Itachiego, bo w przeciwieństwie do niego był on w stanie kontrolować płomienie, zmieniając ich kształt, a także je nawet ugasić. Co łączy się z tym, że zdolność Mangekyo obu braci od początku była ukierunkowana i związana stricte ze słońcem. I warto też tu przypomnieć, że w samym imieniu Sarady jest kanji z imienia Itachiego, o czym również wam już kiedyś dawno temu mówiłem. A to tylko jeszcze bardziej nas przybliża ku temu, by naprawdę wierzyć, iż Sarada również będzie posiadała moc opartą w głównej mierze na centralnej gwieździe Układu Słonecznego. Spójrzcie tylko, że wszyscy członkowie drużyny siódmej reprezentują jakiś rodzaj ciała niebieskiego, począwszy od tego, że już samo imię Mitsukiego jest bezpośrednio tłumaczone na księżyc, a kończywszy na Boruto dysponującym Rasenganem Uzuhiko, który korzysta z czakry planety. Także pozostaje tu wyłącznie Sarada i dokładnie tak, wspomniana już wcześniej moc związana ze słońcem. Bo chyba wszyscy się zgodzimy, że idealnie by pasowało, gdyby podobnie do Boruto, używając Mangekyo, korzystała w jakiś sposób z energii słonecznej. W jaki konkretnie? Ciężko na aktualny moment powiedzieć, co to by mogło być, no ale biorąc pod uwagę, że Sasuke i Itachi wykorzystywali moce oparte o japońskie bóstwo, to i być może będzie to moc związana z jakąś manipulacją słoneczną, kto wie. Idąc już dalej i odnosząc się jednocześnie do mitologii japońskiej, to wiemy, iż według legendy po zabiciu przez Tsukuyomi Ukemochi, czyli bogini żywności, Amaterasu bardzo mocno oburzyła się na ten fakt, co doprowadziło do podziału i jej decyzji, by nigdy więcej nie widzieć Tsukuyomi. Od tego momentu rodzeństwo zostało rozdzielone i podzieliło czas na dzień i noc, dzięki czemu słońce i księżyc nie spotykają się na niebie. I teraz patrzcie, że Boruto ma Jugana, który dosłownie pochodzi z księżyca i go odzwierciedla, czytaj jest związany z bogiem Tsukuyomi, i mamy Saradę, która posiada w swoim oku wzór słońca związany z boginią Amaterasu. Jedyne, co tutaj nie za bardzo pasuje, to to, że Sarada i Boruto nie są i nigdy nie byli ze sobą skonfliktowani, choć kto wie, co wydarzy się dalej, no a także to, iż na pewno nie są oni żadnym rodzeństwem. No ale równie dobrze może tutaj chodzić o jakąś, wiecie, relację typu siostra i brat. Wiecie, przyjacielską oczywiście. <laughs> Ale do czego zmierzam? Być może i Ikemoto chce w jakiś sposób po raz kolejny połączyć ich moce, tak jak chociażby zrobił to Kishimoto w Shippudenie, gdy dał Kuramie pancerz Susano Sasuke. A przypominam tylko, że gdy słońce i księżyc spotykają się razem na niebie, to dochodzi do zaćmienia. A za takowe uważa się obecnie Kokugana, czyli dojutsu Ishikiego, którym aktualnie dysponuje Kawaki. Ale to naprawdę jest temat rzeka i możemy tutaj snuć domysły w nieskończoność. Przechodząc dalej, to jak słusznie zauważył jeden z użytkowników Reddita, wzór jej Mangekyo jest niemalże identyczny do wzoru lustra Yata, które zaś jest jednym z trzech świętych skarbów Japonii. Widniejący na nim symbol nosi nazwę ósemki lustra i reprezentuje mądrość, a także znany jest ze swojej zdolności do ujawniania prawdy lub prawdziwej natury wszystkiego, co w nim odbite. I idąc tym tropem zgodzicie się chyba, że jest to niemalże idealna broń do przeciwstawienia się Eidzie. A patrząc na to, co zrobiła Boruto, naprawdę wierzę w to, że do ich konfrontacji, czytaj Sarady z Eidą, prędzej czy później dojdzie. Tym bardziej jak cofniemy się do kinówki The Last i momentu z chwili walki głównej rodziny klanu Otsutsuki z boczną rodziną, która źle zinterpretowała słowa Hamury. Wtedy to dosłownie po jednej stronie widzieliśmy na fladze planetę w kształcie wzoru, który Eida posiada w swoim Senringanie, a po drugiej niemalże identyczny symbol do wzoru z Mangekyo Sarady. A to już chyba o czym świadczy. Tylko na ten moment nie wiemy, czy po tych 3 latach i po przeskoku czasowym Sarada opanowała moc swojego Mangekyo, natomiast to, co wiemy, to to, że użytkownik odblokowując go, wcale nie musi trenować jego używania, a wręcz można rzec, że umiejętność jest przez niego przyswajana od razu po jego przebudzeniu. Dobrym przykładem będzie tu Obito, który momentalnie zaczął używać Kamui po śmierci Rin, czy nawet Sasuke, który w 141 odcinku, dowiadując się prawdy o swoim bracie, odblokował Mangekyo, a dosłownie 2 odcinki później użył Amaterasu na ośmioogoniastym, jednocześnie gasząc płomienie na Karin. Nie było momentu, w którym miałby trenować te umiejętności, a wszystko tak naprawdę wyszło w praniu. Innymi słowy, co jeśli Sarada nieumyślnie użyła już mocy swojego Mangekyo na Sasuke, sprawiając, iż ten odbił Shinjutsu Eidy i przez to uwierzył w słowa swojej córki. Łączy się to bezpośrednio z lustrem Yata, o którym mówiłem wam przed chwilą, a co więcej, sprawia, że Sarada z wielkim podkreśleniem słowa prawdopodobnie dysponuje aktualnie najpotężniejszym rodzajem genjutsu, jaki do tej pory widzieliśmy w serii. Można nawet rzec, że jest to coś w rodzaju Kotama Kami Shisuiego, z tą różnicą, Że nie posiada limitu czasowego i każde kłamstwo odbija, przekształcając je w prawdę. Krótko mówiąc, oponent musi bardzo wierzyć w swoją ideę do tego stopnia, żeby nie zadziałała na niego ta technika. Tutaj coś czuję, że mógłby mieć z tym malutki problem Obito, który jak doskonale pamiętamy cały czas musiał się upewniać w swoich czynach, rozmawiając z Naruto i przekonując go do swojej idei. I co jak co, ale no zgodzicie się ze mną, że to definitywnie stawiałoby Saradę w topce i jeżeli ta teoria okazałaby się być prawdą, to przy Shinjutsu Eidy, które dosłownie jest jednym wielkim globalnym kłamstwem, naprawdę byłaby to jedna z najpotężniejszych technik wzrokowych. Aczkolwiek jak zawsze i tutaj pewnie znalazłby się jakiś ukryty haczyk. W sensie no taki, żeby Sarada nie mogła tym nieustannie spamić. Oczywiście mogłoby mieć to związek ze słońcem, porą dnia, czy nawet samymi rozbłyskami słonecznymi, które są stosunkowo rzadkie. Niemniej jednak może być i tak, że aby odbić kłamstwo, Sarada sama najpierw będzie musiała wierzyć mocniej od ofiary w to, że to właśnie jej przekonanie jest tym prawdziwym. Czyli wiecie, coś na zasadzie, że musiałaby na rywalu zastosować Talk no Jutsu po to, aby móc następnie użyć Mangekyo i odbić kłamstwo, jednocześnie zamieniając je w prawdę. Ta hipoteza nie dość, że wpisuje się w tradycję japońskich motywów samodoskonalenia, to na dodatek sprawia, iż Sarada musiałaby walczyć intensywnie o przekonanie o to, co jest prawdą, a co nie. Co nie dość, że nadałoby tej technice nowy, bardziej psychologiczny wymiar, to łączyłoby się też z inną pewną sagą. Chyba wiecie, do czego bije. No bo argument z tą porą dnia i nocy jakoś do mnie niezbyt przemawia. A co więcej, mam wrażenie, że łatwo może zostać obalony, gdy już wróci Boruto i okaże się, że w scenach z 79 i 80 chapteru była noc. Okej, ale już odbijając od tego i zmieniając temat, to nasuwa się też pytanie, jak posługując się nim, poradzi sobie w przyszłości ze ślepotą, którą ten, jak doskonale wiemy, powoduje. Istnieje teoria, która mówi, iż będzie miało to związek z pieczęcią siły stu, którą odziedziczyła po Sakurze, gdyż wtedy mogłaby na bieżąco się regenerować i leczyć wszelakie uszkodzenia spowodowane nadmiernym nadużyciem Sharingana, co też w rezultacie sprawiłoby, że mogłaby nim nieustannie spamować bez obawy o utratę wzroku. No, jedynie z tymi haczykami, o których mówiliśmy wcześniej. Bo serio, jak to wytłumaczą tym, że nosi okulary i dlatego nie będzie traciła wzroku, to już teraz wam gwarantuję, że ja kończę oglądać Boruto i w sumie to nie tylko ja, no bo to będzie totalne przegięcie pały, no zgódźmy się. Ale co? I tak pewnie znajdą się osoby, które powiedzą, że Sasuke uwierzył w jej słowa, bo zobaczył, że odblokowała Mangekyo. I okej, równie dobrze i tak może być, a ta moc jest związana kompletnie z czymś innym. Natomiast ja zawsze wychodziłem i dalej wychodzę z założenia, że wszystko dzieje się po coś. Na sam koniec chcę jeszcze powiedzieć, że mam pewne przeczucie, iż jej Mangekyo, już pomijając wszystko, co mówiłem wcześniej, równie dobrze może polegać na swego rodzaju manipulacji umysłem. Jakkolwiek to nie brzmi. I tak dalej mówię to w oparciu o scenę z 80 chapteru. Ale tak w skrócie. Sarada patrząc na Sasuke mówiła, by ten ratował Boruto i co zrobił? Uratował go. Ba, co zrobił Sasuke w 5 chapterze, gdy Code znalazł ich ze swoją armią szponów? Dokładnie tak, uratował Boruto po raz kolejny, poświęcając się i zamieniając finalnie w drzewo. Jakby okej, może to polegać na wierze w słowa swojej córki, ale i równie dobrze może być to właśnie ukryta moc Mangekyo Sarady. Tak jakby wręcz pomimo Shinjutsu Sarada potrafiła narzucić na niego swoją rację i sprawić, aby ten za wszelką cenę chronił Boruto. Mówię, trochę jak Kotoamatsukami Shisuiego z pewnymi różnicami. Pamiętajcie, że Ikemoto mocno inspiruje się Matrixem, a skoro postać Sarady jest po części oparta na Trinity, to przypominam, że to właśnie ona znała kod, który pozwalał na wchodzenie do Matrixa i manipulowanie systemami w rzeczywistości. Ale to już tak mówię, na sam koniec. Oczywiście wszystkie teorie, które przytoczyłem, mówię w oparciu o to, co wiemy na aktualny moment. Jeżeli tylko pojawi się coś nowego w tym temacie, to nagram aktualizację. No bo fakt faktem, poza samym designem jej Mangekyo, nic o nim w zasadzie nie wiemy. I równie dobrze, wiecie, może się okazać, że będzie to zupełnie nowa umiejętność, która nie będzie w ogóle związana z tym, co dzisiaj wam powiedziałem. Aczkolwiek temat słońca i jego mocy, nie wiem jak was, ale mnie kupił. Standardowo przemyślenia zostają wam, sekcja komentarzy również pozostaje dla was. Napiszcie, jak zapatrujecie się na zdolności Mangekyo Sarady, co to może być i czy uważacie, że rzeczywiście będzie to najpotężniejszy Mangekyo, jaki do tej pory widzieliśmy w uniwersum Naruto. Ode mnie to już wszystko, zostawcie łapkę, subika, do następnego odcinka, trzymajcie się, no i cześć!